Witajcie, drodzy kochani. W dzisiejszym malutkim filmiku chciałbym przekazać Wam informację, że jesteśmy w miesiącu czerwcu i osiemnastego czerwca zbliża się tak zwany dzień Wielkiego Ekadashi, dzień Wielkiego Postu. Jest pewna pozycja Księżyca i pewna pozycja Słońca, która jest bardzo korzystna w tym momencie na robienie głodówki całkowitej, czyli po prostu w ten dzień nie pije się nic, ani się nic nie je. I po prostu mamy e, specjalne benefity. E, oczyszczamy się z, z, wie, z, wiel, z wielu karm, z dużej ilości karmy możemy się po prostu oczyścić w ten dzień, robiąc właśnie tą konkretną głodówkę w ten dzień, osiemnastego czerwca. Także ja osobiście sam będę robił taką głodówkę właśnie osiemnastego czerwca, bo to bardzo korzystnie wpływa nie tylko na zdrowie, na cały system organizmu, ale wpływa również na, na to, by oczyścić swoją karmę. Także wielu, wiele, wielu z nas ma sporo karmy, nie, nie tylko z tego życia, ale z poprzednich żyć. Tak żeby właśnie człowiek mógł skorzystać z tego specjalnego dnia, właśnie w Indiach jest to podane jako Ekadashi. Są różne Ekadashi, ale to Ekadashi, drodzy kochani, właśnie osiemnastego to jest Ekadashi bardzo, bardzo specjalne. To się tak nazywa Bhima Ekadashi. Jeżeli robimy właśnie to Ekadashi, to oczyszczamy się z dużej ilości karmy i po prostu ta karma jest jakby spalana, wypalana i czujemy się lekko, czujemy się dobrze, czujemy się zdrowi, czujemy się silni, mamy energię. W związku z tym, że zrobiliśmy to, ten post w ten własny, właśnie specjalny dzień. Są ludzie, którzy robią post po wiele miesięcy. Sam spotkałem się z takimi ludźmi, którzy robią post po wiele miesięcy, ale ten jeden dzień, jeżeli zrobicie post całkowity, to jakbyście robili cały rok wielki post. Taka jest jakby, można powiedzieć, korzyść z tego, że zrobicie post właśnie w ten jeden, jedyny dzień, czyli osiemnastego czerwca. Oczywiście osoby, które, które znałem, robiły post w gunie ignorancji, bez żadnej wiedzy o dniach, w których się robi post, robiły post, kiedy chciały i, kiedy, i kończyły, kiedy im się to żywnie podobało. Post trzeba robić po specjalne dni, drodzy kochani. Jeżeli robimy post w specjalny dzień, tak jak na przykład osiemnastego czerwiec, kiedy będzie to właśnie, właśnie Ekadashi, to Bhima Ekadashi, wówczas możemy dzięki temu, że robimy ten post, oczyścić olbrzymie ilości złej karmy, które posiadamy, spowodować lepsze samopoczucie przez tą głodówkę. Dzień przed robieniem postu możecie się napić do woli, możecie najeść się do woli, a w ten dzień po prostu osiemnastego róbcie sobie właśnie ten post. To, drodzy kochani, spowoduje naprawdę bardzo pozytywny wpływ na wasze życie, na wasze samopoczucie. Kto nie może wytrzymać bez jedzenia, może sobie popić troszeczkę wody.
Oczywiście post bez jedzenia, bez picia to jest dla mnichów bardzo zaawansowanych, e, takich jak my jesteśmy, ale e, jeżeli ktoś na przykład chce trochę sobie ulżyć w tym poście, może sobie troszeczkę wody, łyżeczkę wody czy dwie łyżeczki popić, czy dać dwa łyki i to tym samym nie przerwie tego postu, ponieważ w czasie postu nie je się żadnych nasion, w czasie Ekadashi nie je się żadnych nasion pszenicy, żyta, kukurydzy, jakichkolwiek nasion nie je się, ponieważ według informacji wedyjskich z Indii negatywna energia właśnie w ten dzień gromadzi się w nasionach, dlatego nasion się nie spożywa w Ekadashi. To są specjalne pozycje księżyca, które są w określone dni i właśnie w, w tych dniach nie spożywa się żadnych nasion typu pszenica, żyto, kukurydza, takich nasion po prostu się nie spożywa. I dlatego mówię, że osoba, która z jakichś względów nie może zrobić całkowitego postu, może troszeczkę wody sobie popić. Ewentualnie, jeżeli już ktoś naprawdę nie może, to troszeczkę soku z jakiegoś jabłka na przykład, czy z czegoś, ale po prostu, żeby nie spożywać nasion. I ten tak samo będzie miała mniejsze benefity, a największe y, korzyść z tego postu będą mieć osoby, które całkowicie ani nie piły, ani nie jadły nic w ten dzień. Ten post będzie trwał do rano następnego dnia, czyli dnia dziewiętnastego czerwca. I już ósmego możecie po prostu sobie, dziewiętnastego czerwca już z rana możecie o dziewiątej zjeść normalne, porządne śniadanie po zrobieniu te, tego postu. Także wszystkich zachęcam, wszystkich, którzy mnie oglądają, zachęcam do zrobienia tego właśnie postu, najlepiej całkowitego, osiemnastego czerwca, ponieważ naprawdę, drodzy kochani, warto i poczujecie tą dobrą, pozytywną energię, która do Was przyjdzie w związku z tym, że ten post będziecie robić. Także to jest informacja do Was wszystkich. Ja tutaj jeszcze od siebie proponuję Aronit, odpromiennik osobisty, odpromiennik Osomoffice na dom, który możecie zakupić na linku pod YouTube'em. Od siebie jeszcze raz się żegnam z Wysp Kanaryjskich i do widzenia.